Telefon zadzwonił o drugiej czterdzieści siedem w nocy, we wtorek w marcu. To był jeden z tych telefonów, które dzielą życie na przed i po. Byłam w głębokim śnie, gdy mój telefon zawibrował na szafce nocnej i przez chwilę myślałam, żeby go zignorować. Nikt nie dzwoni z dobrymi wieściami o tej porze. Czy to Anna Kowalska? Głos był profesjonalny, ostrożny, taki, który jest szkolony do przekazywania druzgocących wieści obcym ludziom w środku nocy. Tak, to ja. Mówi funkcjonariusz Lewandowski z Policji Państwowej. Dzwonię w sprawie pani siostry, Ewy Kowalskiej-Nowak. Krew zamarzła mi w żyłach. Ewa, moja młodsza siostra, wolny duch, która żyła tak, jakby ciągle biegła w stronę czegoś lepszego. Siostra, która zaledwie trzy dni temu dzwoniła do mnie, śmiejąc się z jakiejś przygody, którą planowała ze swoją dziesięcioletnią córką. Mieliśmy wypadek, proszę pani. Zderzenie na drodze krajowej numer siedem. Z przykrością informuję, że pani siostra nie przeżyła. Te słowa uderzyły mnie jak fizyczne ciosy. Nie przeżyła. Ewa, która przetrwała naszą trudną przeszłość, przetrwała ciążę w wieku nastoletnim, przetrwała bycie opuszczoną przez każdego mężczyznę, którego kochała, nie przetrwała przypadkowej wtorkowej przejażdżki. A co z Zosią? Zdołałam wyszeptać. Moja siostrzenica, ona była w samochodzie? Nie, proszę pani. Dziecko jest bezpieczne. Była w domu z opiekunką. Opieka społeczna jest teraz z nią, ale będą musieli z panią porozmawiać o ustaleniach dotyczących opieki. Ustalenia dotyczące opieki. To zdanie odbijało się echem w mojej głowie, gdy narzucałam na siebie ubrania i jechałam trzy godziny do małego mieszkania Ewy w Radomiu. Zosia, słodka, rezolutna Zosia, z kręconymi włosami Ewy i jej upartym charakterem. Co miałam powiedzieć dziesięciolatce o tym, dlaczego jej mama nie wraca do domu? Znalazłam Zosię siedzącą na kanapie Ewy, wciąż w piżamie, ściskającą plus zowego misia, którego Ewa kupiła jej na ostatnie urodziny. Jej oczy były czerwone i opuchnięte, ale już nie płakała. Wyglądała pusto. Ciociu Aniu? Jej głos był tak cichy, tak złamany. Powiedzieli, że mama poszła do nieba, ale nie rozumiem, dlaczego się nie pożegnała. Usiadłam obok niej i przytuliłam ją, wdychając znajomy zapach szamponu Ewy w jej włosach. Czasami ludzie muszą iść do nieba bardzo nagle, kochanie, ale twoja mama bardzo cię kochała i pożegnałaby się, gdyby tylko mogła. Czy teraz ty się mną zaopiekujesz? Pytanie było tak proste, tak pełne zaufania. Zosia patrzyła na mnie ciemnymi oczami Ewy, czekając, aż naprawię tę nienaprawialną sytuację. Tak, powiedziałam, zaskakując samą siebie, jak pewnie to zabrzmiało. Tak, zaopiekuję się tobą. Zaopiekujemy się sobą nawzajem. Następne kilka tygodni było mgłą pogrzebowych przygotowań, formalności prawnych i prób pomocy Zosi w przetworzeniu straty, której nawet ja nie potrafiłam w pełni pojąć. Ewa wyznaczyła mnie na opiekuna Zosi w swoim testamencie. Rozmowę, którą odbyłyśmy lata temu, a której nigdy nie spodziewałam się urzeczywistnić. Jesteś tego pewna? Zapytała moja matka podczas jednego z jej rzadkich telefonów. Wychowywanie dziecka to ogromna odpowiedzialność, Aniu. Nigdy nawet nie byłaś mężatką. To nie jest jakieś tam dziecko, mamo. To córka Ewy, to rodzina. Ta dziewczyna zawsze sprawiała kłopoty, kontynuowała mama, jakby Ewa wciąż mogła słyszeć jej krytykę. A teraz ty utknęłaś, sprzątając jej bałagan. Rozłączyłam się. Niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniały, w tym zdolność mojej matki do obwiniania i osądzania. Przeprowadzka Zosi z Radomia do mojego mieszkania w mieście była trudniejsza niż przewidywałam. Trzymała się kurczowo wszystkiego, co przypominało jej o Ewie. Starych t-shirtów, kubków do kawy, nawet przeterminowanych kuponów z torebki Ewy. Pozwoliłam jej zatrzymać wszystko, co chciała, zamieniając moją wolną sypialnię w kapliczkę jej dawnego życia. To nie jest jak w domu, powiedziała naszej pierwszej wspólnej nocy, stojąc w progu swojego nowego pokoju. Będzie, obiecałam. Potrzebujemy tylko czasu. Ale czas zdawał się tylko pogarszać sytuację. Zosia, która podczas moich wizyt u Ewy była bystrym, rozmownym dzieckiem, stała się wycofana i ponura. Dłubała w jedzeniu, miała koszmary, które budziły ją z krzykiem za mamą i zaczęła sprawiać problemy w nowej szkole. Ona zmaga się ze zmianą, wyjaśniła jej nauczycielka pani Kwiatkowska podczas naszej pierwszej wywiadówki. Żal u dzieci objawia się różnie. Niektóre stają się przylepne, inne odpychają wszystkich. Zosia zdecydowanie należała do kategorii odpychających. Odrzucała moją pomoc w odrabianiu lekcji, ignorowała moje próby rozmowy i na większość pytań odpowiadała wzruszeniem ramion lub jednosylabowymi odpowiedziami. Kiedy próbowałam ją przytulić na dobranoc, sztywniała w moich ramionach. Chcę moją prawdziwą mamę, powiedziała jednego wieczoru, po tym jak przygotowałam jej ulubiony obiad, a przynajmniej tak mi się wydawało. Najwyraźniej pomyliłam się.
Wiem, kochanie. Ja też za nią tęsknię. Nie, ty nie rozumiesz. Głos Zosi był ostry, zły. Nie jesteś moją mamą. Jesteś tylko osobą, która musi się mną teraz opiekować. Te słowa zabolały bardziej niż chciałam przyznać. Tak bardzo starałam się wypełnić niemożliwą pustkę, którą zostawiła Ewa, ale dla Zosi byłam tylko zastępstwem, słabym zamiennikiem prawdziwej rzeczy. Rzuciłam się w wir bycia idealnym opiekunem. Czytałam o psychologii dziecięcej, kupowałam książki o pomaganiu dzieciom w radzeniu sobie z żałobą i zapisałam nas na terapię rodzinną. Nauczyłam się zaplatać warkocze z filmów w internecie, zapamiętałam imiona wszystkich jej kolegów z klasy i chodziłam na każde szkolne wydarzenie, ale nic nie działało. Jeśli już, Zosia stawała się coraz bardziej niechętna moim wysiłkom. Przestań się tak starać. Diet, warknęła pewnego dnia, gdy pojawiłam się na jej meczu siatkówki z domowymi przekąskami dla drużyny. Wstyd mi za ciebie. Próbuję cię tylko wspierać. Moja mama nigdy nie robiła przekąsek dla drużyny. Po prostu przychodziła i kibicowała naprawdę głośno i zawstydzała mnie w ten dobry sposób. Wszystko, co robiłam, było złe, ponieważ nie było tym, co zrobiłaby Ewa. Byłam zbyt zorganizowana, gdzie Ewa była spontaniczna. Zbyt ostrożna, gdzie Ewa była żądna przygód. Zbyt obecna, gdzie Ewa była... Cóż, Ewa też była obecna, tylko w inny sposób. Punkt krytyczny nastąpił sześć miesięcy po śmierci Ewy. Zaplanowałam specjalną kolację na jedenaste urodziny Zosi z jej ulubionym tortem i prezentem, który wybierałam tygodniami. Bransoletką z małymi symbolami reprezentującymi wszystkie jej zainteresowania. Otworzyła pudełko, patrzyła na bransoletkę przez dokładnie trzy sekundy, a potem rzuciła nią przez pokój. Nienawidzę tego! Krzyknęła. Nienawidzę wszystkiego, co związane z mieszkaniem tutaj. Nienawidzę cię! Zosiu, proszę, nie jesteś moją rodziną. Jesteś tylko jakąś obcą osobą, która utknęła ze mną, bo moja prawdziwa mama umarła. Pobiegła do swojego pokoju i trzasnęła drzwiami tak mocno, że obraz spadł ze ściany. Siedziałam przy kuchennym stole, wpatrując się w rozrzucone okruchy tortu i złamaną bransoletkę leżącą na podłodze i zastanawiałam się, czy zawiodłam najważniejszą obietnicę, jaką kiedykolwiek złożyłam. Tej nocy, gdy Zosia już wypłakała się do snu, zadzwoniłam do mojej najlepszej przyjaciółki Kasi. Może ona ma rację, powiedziałam. Mój głos był gęsty od wyczerpania i porażki. Może się do tego nie nadaje. Może byłoby jej lepiej z kimś innym. Nawet się nie waż, powiedziała Kasia stanowczo. Ta mała dziewczynka ma szczęście, że cię ma. Ona po prostu cierpi, Aniu. Jest zagubiona i przestraszona i wyładowuje to na najbezpieczniejszej osobie w jej życiu. Nie czuję się zbyt bezpiecznie. Czuję, że tonę, więc naucz się pływać, ale nie waż się opuszczać tego dziecka. Kasia miała rację, ale świadomość tego nie ułatwiała codziennych zmagań. Zosia nadal mnie odpychała, testując każdą granicę, odrzucając każdy gest miłości czy wsparcia. Zaczęła zostawać po szkole na każde możliwe zajęcia. Cokolwiek, byleby tylko unikać powrotu do domu, do mnie. Kiedy już wracała, zamykała się w swoim pokoju i rozmawiała przez telefon z przyjaciółmi. Jej głos był ożywiony i szczęśliwy w sposób, w jaki nigdy nie był, gdy rozmawiała ze mną. Czasami stałam pod jej drzwiami, słuchając jej śmiechu i zastanawiałam się, co robię źle. Odpowiedź przyszła z nieoczekiwanego źródła. Porządkowałam komórkę lokatorską Ewy. W końcu gotowa przejrzeć pudła wspomnień, których unikałam, kiedy znalazłam jej pamiętnik. Był ukryty na dnie pudła ze starymi albumami ze zdjęciami, owinięty jednym z jej szalików. Prawie go nie przeczytałam. Czułam, że to naruszenie jej prywatności, nawet jeśli już jej nie było. Ale coś sprawiło, że otworzyłam go na przypadkowej stronie, a znajome pismo Ewy wyskoczyło na mnie. Zosia znowu pytała dzisiaj o swojego ojca. Staje się starsza, bardziej ciekawa swojego pochodzenia. Ciągle jej powtarzam, że go nie ma w naszym życiu, ale widzę, że to już nie wystarcza. Chcę wiedzieć, dlaczego odszedł, czy kiedykolwiek o niej myśli, czy w ogóle wie, że ona istnieje. Jak mam jej powiedzieć, że nigdy mu nie powiedziałam? Jak mam jej wytłumaczyć, że tak bardzo bałam się, że nas odrzuci, że wolałam wychować ją sama? Ręce mi drżały, gdy przewracałam kolejne strony, znajdując wpis za wpisem o ojcu Zosi. Mężczyzna o imieniu Piotr Nowak, z którym Ewa spotykała się krótko na studiach. Mężczyzna, który według pamiętnika Ewy. Nie miał pojęcia, że ma córkę. Widziałam dzisiaj profil zawodowy Piotra w internecie. Jest teraz żonaty, ma dobrą pracę, wygląda na szczęśliwego. Część mnie zastanawia się, czy powinnam się z nim skontaktować, powiedzieć mu o Zosi. Ale co jeśli nie będzie chciał mieć z nią nic wspólnego? Co jeśli spróbuje mi ją odebrać? Nie mogę ryzykować. Ona jest wszystkim, co mam. Wpisy malowały obraz najgłębszego lęku Ewy, że Piotr albo odrzuci Zosię, albo spróbuje ją sobie przywłaszczyć. Wybrała więc utrzymanie istnienia Zosi w tajemnicy, budując ich życie wokół kłamstwa, że jej ojciec po prostu odszedł. Ale były też inne wpisy, takie, które sprawiły, że ścisnęło mi się w piersi z poczucia rozpoznania. Zosia pytała, dlaczego nigdy nie wyszłam za mąż, dlaczego jesteśmy tylko we dwie. Myślę, że jakoś obwinia siebie, jakby była powodem mojej samotności. Próbuję jej powiedzieć, że ona wystarczy, że jesteśmy kompletną rodziną tylko we dwie, ale widzę wątpliwość w jej oczach. Ona chce normalnej rodziny, cokolwiek to znaczy. Znowu pokłóciłam się dzisiaj z Zosią o jej zachowanie. Ostatnio jest taka zła, taka pełna urazy. Wiem, że mnie kocha, ale czasami myślę, że też mnie nienawidzi. Nienawidzi tego, że jestem wszystkim, co ma. Nienawidzi tego, że nie mogę dać jej idealnej rodziny, którą widzi u swoich przyjaciół. Paralele były druzgocące. Zosia odpychała również Ewę, testując jej miłość, mając za złe jej ograniczenia. Nie chodziło o to, że ja byłam słabym substytutem. Chodziło o głęboko zakorzenioną złość Zosi na bycie porzuconą przez ojca, złość, której nie mogła skierować na niego, ponieważ nie wiedziała, kim on jest. Spędziłam następny tydzień szukając Piotra Nowaka, używając szczegółów z pamiętnika Ewy, by go wytropić. Nie było to trudne, miał publiczne profile w mediach społecznościowych i pracował w firmie technologicznej w Gdańsku. Był żonaty z kobietą o imieniu Maria i mieli dwoje małych dzieci. Patrząc na jego zdjęcia, widziałam Zosię w jego rysach. Te same ciemne oczy, ten sam uparty wyraz szczęki. Wyglądał na dobrego ojca dla swoich pozostałych dzieci, publikując zdjęcia z meczów siatkówki i rodzinnych wakacji. Pytanie brzmiało, co miałam zrobić z tą informacją? Ewa kazała mi obiecać, że zaopiekuje się Zosią, ale zbudowała tę opiekę na fundamencie kłamstw. Zosia zmagała się z problemami, ponieważ czuła się niekompletna, porzucona, jakby nie była warta walki. A co jeśli poznanie prawdy o ojcu mogłoby pomóc jej wyleczyć rany? Ale co jeśli Ewa miała rację, utrzymując to w tajemnicy? Co jeśli Piotr odrzuci Zosię lub co gorsza, co jeśli spróbuje mi ją odebrać? Zmagałam się z tą decyzją przez wiele dni, obserwując, jak Zosia staje się coraz bardziej odległa i zła. Zaczęła mówić o chęci zamieszkania z rodziną swojej przyjaciółki Magdy, pytając, dlaczego nie może być po prostu adoptowana przez ludzi, którzy naprawdę jej chcieli. Ja cię chcę, powiedziałam jej jednego wieczoru po kolejnej trudnej rozmowie. Kocham cię, Zosiu. Nie jesteś ciężarem ani obowiązkiem. Jesteś moją rodziną, ale tak naprawdę nie jestem, prawda? Powiedziała. Jej głos był łaski i rzeczowy. Nie wybrałaś mnie. Po prostu utknęłaś ze mną, kiedy moja mama umarła. Te słowa uderzyły mnie jak policzek, częściowo dlatego, że była w nich prawda. Nie wybrałam bycia rodzicem. Rodzicielstwo zostało mi narzucone przez tragedię i obowiązek, ale gdzieś po drodze to się zmieniło. Gdzieś pomiędzy bezsennymi nocami, a walkami o odrabianie lekcji i małymi chwilami bliskości, ja wybrałam Zosię. Wybrałam, by ją kochać i by o nią walczyć, by budować życie wokół jej potrzeb. Problem w tym, że ona w to nie wierzyła i może nigdy by nie uwierzyła, dopóki nosiła w sobie ranę porzucenia przez ojca. Tej nocy podjęłam decyzję, która zmieni wszystko. Znalazłam służbowy adres e-mail Piotra Nowaka i spędziłam trzy godziny, tworząc wiadomość, która wywróci jego świat do góry nogami. Szanowny panie Nowak, nie zna mnie pan, ale nazywam się Anna Kowalska. Piszę w sprawie mojej siostry, Ewy Kowalskiej, która zmarła sześć miesięcy temu. Ewa miała córkę o imieniu Zosia, która ma teraz jedenaście lat. Według pamiętnika Ewy jest pan biologicznym ojcem Zosi, chociaż Ewa nigdy nie powiedziała panu o swojej ciąży. Obecnie jestem opiekunem Zosi, ale ona zmaga się z uczuciem porzucenia i odrzucenia. Wierzę, że ma prawo wiedzieć o panu, a pan ma prawo wiedzieć o niej. Jeśli jest pan skłonny omówić tę sprawę, proszę o kontakt. Wpatrywałam się w e-mail przez kolejną godzinę, zanim w końcu nacisnęłam wyślij. Piotr zadzwonił następnego dnia. Czy to jakiś rodzaj oszustwa? Jego głos był drżący, pełen niedowierzania. Bo jeśli próbuje pani wyciągnąć pieniądze, nie próbuję wyciągnąć pieniędzy. Próbuję pomóc małej dziewczynce, która myśli, że ojciec ją porzucił, ponieważ nie była warta tego, by dla niej zostać. Nastąpiła długa cisza. Potem Ewa była w ciąży? Kiedy my, kiedy się dowiedziała? Gdy już ukończył pan studia i wyjechał. Bała się panu powiedzieć.
Bała się? Dlaczego miałaby się bać? Ja, Boże, zależało mi na Ewie. Gdybym wiedział, co by pan zrobił? Kolejna cisza. Nie wiem, miałem dwadzieścia dwa lata, byłem na progu kariery, ale nie zniknąłbym po prostu. Próbowałbym, próbowałbym postąpić właściwie. Rozmawialiśmy przez dwie godziny. Piotr opowiedział mi o swoim związku z Ewą. Krótkim, ale intensywnym, zakończonym, gdy ukończył studia i przyjął pracę na drugim końcu kraju. Próbował utrzymywać kontakt, ale Ewa stawała się coraz bardziej odległa. W końcu przestała odpowiadać na jego telefony i e-maile. Myślałem, że poszła dalej, powiedział. Myślałem, że nie chce mnie już w swoim życiu. Ochraniała siebie i Zosię. Czy mogę, czy mogę ją zobaczyć? Spotkać się z nią? Pytanie, którego się obawiałam. To skomplikowane. Ona nie wie, że istniejesz i przeszła przez wielką traumę. Nie mogę tak po prostu na nią tego zrzucić. Ale myślisz, że to by pomogło? Wiedza o mnie? Myślę, że musi wiedzieć, że nie została porzucona. Musi wiedzieć, że jej ojciec nie zdecydował się jej opuścić. Zgodziliśmy się spotkać najpierw sami, tylko Piotr i ja, żeby ustalić, jak podejść do tej niemożliwej sytuacji. Przyleciał w następny weekend i spotkałam się z nim w kawiarni niedaleko mojego mieszkania. Osobiście podobieństwo do Zosi było jeszcze bardziej uderzające. Te same oczy, te same miny, ten sam sposób przechylania głowy, gdy się zastanawiał. Przyniósł album ze zdjęciami swoich pozostałych dzieci, Anieli, lat osiem i Michała, lat sześć. Czy twoja żona wie? Zapytałam. Powiedziałem jej wszystko. Ona przetwarza to, ale rozumie, że to nie jest coś, co mogę zignorować. A jeśli Zosia będzie chciała mieć z tobą relację? Jeśli będzie chciała być częścią twojego życia? Oczy Piotra napełniły się łzami. W takim razie ja też tego chcę. Straciłem jedenaście lat jej życia. Nie chcę stracić ani chwili więcej. Spędzil. Iśmy godziny, planując, jak powiedzieć Zosi, jak stopniowo wprowadzić ten koncept, jak chronić ją przed dalszym rozczarowaniem, jeśli coś pójdzie nie tak. Piotr był troskliwy, ostrożny, wyraźnie traktował to poważnie, ale ja wciąż byłam przerażona. Tego wieczoru usiadłam z Zosią do rozmowy, o której wiedziałam, że będzie najważniejszą w jej życiu. Zosiu, muszę ci coś powiedzieć o twoim ojcu. Podniosła wzrok z nad odrabiania lekcji, natychmiast czujna. Co o nim? On cię nie porzucił. On nawet nie wiedział, że istniejesz. Słowa zawisły w powietrzu między nami. Twarz Zosi przeszła przez serię wyrazów. Zdziwienie, nadzieja, złość, niedowierzanie. Co to znaczy, że nie wiedział? Opowiedziałam jej wszystko. O lęku Ewy, o tajemnicy, którą trzymała, o reakcji Piotra, gdy się dowiedział. Zosia słuchała w milczeniu, jej ręce zaciśnięte na kolanach. Więc on żyje? Zapytała w końcu. Tak, i chce się z tobą spotkać. Chce się ze mną spotkać? Jej głos był tak cichy, tak wrażliwy. Bardzo. Ale tylko jeśli ty też chcesz się z nim spotkać. To twoja decyzja, Zosiu. Była cicho przez długi czas, przetwarzając informację, która zmieniła wszystko, co wierzyła o sobie. A co jeśli mnie nie polubi? Wyszeptała. A co jeśli polubi? Spotkanie zostało umówione na następną sobotę w neutralnym miejscu, rodzinnej restauracji z placem zabaw, gdzie Zosia mogłaby uciec, gdyby poczuła się przytłoczona. Wiozłam ją tam, moje ręce drżały na kierownicy. A co jeśli to błąd? Zapytałam, bardziej do siebie niż do niej. Ciociu Aniu? Głos Zosi był cichy, ale stanowczy. Dziękuję, że go znalazłaś. Piotr już tam był, gdy przybyłyśmy. Siedział w narożnej loży, wyglądając na równie zdenerwowanego jak ja. Kiedy zobaczył Zosię, jego twarz wykrzywiła się z emocji. Cześć! Powiedział prosto. Cześć! Odpowiedziała Zosia nagle nieśmiała. Patrzyłam, jak patrzą na siebie, widząc rozpoznanie na obu ich twarzach. Mieli ten sam uśmiech, ten sam sposób chowania głowy, gdy byli zawstydzeni. Rozmowa zaczęła się niezręcznie, ale stopniowo nabierała tempa. Piotr pytał o szkołę, o jej zainteresowania, o jej życie z Ewą. Zosia na początku odpowiadała krótkimi zdaniami, potem dłuższymi, gdy stawała się bardziej swobodna. Twoja mama była niesamowitą osobą, powiedział jej Piotr. Żałuję, że nie wiedziałem o tobie, ale rozumiem, dlaczego bała się mi powiedzieć. Naprawdę nie byłeś gotowy, by być tatą? Zapytała Zosia z brutalną szczerością dzieci. Piotr poważnie zastanowił się nad pytaniem. Byłem młody i przestraszony i prawdopodobnie popełniłbym mnóstwo błędów, ale próbowałbym. Chciałbym być częścią twojego życia. Chcesz być częścią mojego życia teraz? Bardziej niż czegokolwiek. Przeprosiłam, żeby dać im prywatność, obserwując z drugiego końca restauracji, jak rozmawiają. Zosia pokazywała mu zdjęcia na swoim telefonie, wydarzenia szkolne, mecze siatkówki, chwile z jej życia ze mną. Piotr pokazywał jej zdjęcia swoich pozostałych dzieci, swojej żony, ich domu w Gdańsku. Kiedy wróciłam do stołu, oboje płakali. On ma inne dzieci, powiedziała mi Zosia, jej głos pełen zdumienia. Mam przyrodnią siostrę i przyrodniego brata. A jak się z tym czujesz?
Zapytałam. Przestraszona, ale też szczęśliwa. Może nie jestem tak sama, jak myślałam. Następne kilka miesięcy było ostrożnym tańcem budowania relacji i zarządzania oczekiwaniami. Piotr odwiedzał nas co kilka tygodni i ustawiliśmy regularne rozmowy wideo. Zosia powoli otwierała się przed nim, dzieląc się historiami o Ewie, o swoich zmaganiach z żałobą, o swojej złości na bycie pozostawioną. Byłam zła na wszystkich, powiedziała mu podczas jednej z ich rozmów. Zła na mamę za to, że umarła, zła na ciocię Anię za to, że nie jest mamą, zła na ciebie za to, że nie istniejesz. Ale ty istniejesz. Istnieję i nigdzie się nie wybieram, obiecał Piotr. Zmiana w Zosi była stopniowa, ale niezaprzeczalna. Zaczęła się więcej uśmiechać, angażować się w rozmowy ze mną, zamiast mnie odpychać. Wciąż miała złe dni, wciąż opłakiwała Ewę, ale ostra krawędź jej gniewu złagodniała. Wiesz, co jest zabawne? Powiedziała jednego wieczoru, gdy razem robiłyśmy kolację. Spędziłam tyle czasu, będąc zła na ciebie za to, że nie jesteś moją prawdziwą rodziną. Ale ty jesteś moją prawdziwą rodziną. Wybrałaś, żeby mnie zatrzymać, kiedy nie musiałaś. Nie tylko wybrałam, żeby cię zatrzymać, powiedziałam, przytulając ją. Wybrałam, żeby cię kochać. To jest różnica. Ja też cię kocham, ciociu Aniu. Przepraszam, że byłam dla ciebie taka niemiła. Nie byłaś niemiła. Cierpiałaś. To jest różnica. Sześć miesięcy po tamtym pierwszym spotkaniu Piotr zaprosił nas do Gdańska, aby poznać jego żonę i dzieci. Denerwowałam się, jak jego rodzina przyjmie Zosię, ale niepotrzebnie się martwiłam. Maria była ciepła i gościnna, traktując Zosię, jakby zawsze była częścią rodziny. Aniela i Michał byli ciekawi i podekscytowani swoją nową starszą siostrą, bombardując ją pytaniami i pokazując swoje pokoje. To jest dziwne, zwierzyła mi się Zosia naszej drugiej nocy. Dobre, dziwne, ale dziwne. Mam tatę i macochę i rodzeństwo. To tak jakbym nagle miała całą nową rodzinę, o której nigdy nie wiedziałam. Jak się z tym czujesz? Szczęśliwa, ale też winna. Jakbym zdradzała mamę, będąc z tego powodu szczęśliwa. Twoja mama chciałaby, żebyś była szczęśliwa. Chciałaby, żebyś miała jak najwięcej miłości w swoim życiu. Myślisz, że w końcu by mi powiedziała o Piotrze? Zastanowiłam się nad pytaniem. Myślę, że planowała. Myślę, że czekała na odpowiedni moment, a potem zabrakło jej czasu. Cieszę się, że go znalazłaś. Cieszę się, że nie zachowałaś tej tajemnicy. Nawet jeśli to było straszne, nawet jeśli nie wiedzieliśmy, jak to się skończy, zwłaszcza dlatego, że to było straszne. Najlepsze rzeczy są zwykle na początku straszne. Ustanowiliśmy rutynę wizyt i rozmów, budując relacje, które wydawały się naturalne pomimo ich nietypowego początku. Piotr nigdy nie próbował zastąpić mnie jako głównego opiekuna Zosi, a ja nigdy nie czułam się zagrożona jego obecnością w jej życiu. Oboje byliśmy zaangażowani w to, co było najlepsze dla Zosi, a najlepsze dla niej było posiadanie jak największej liczby kochających ją osób. Prawdziwy test nadszedł rok później, kiedy Piotr i Maria zaproponowali, żeby Zosia spędziła z nimi lato w Gdańsku. Co o tym myślisz? Zapytałam ją. Chcesz jechać? Czy byłoby ci przykro, gdybym pojechała? Bardzo bym za tobą tęskniła, ale tak, nie miałabym nic przeciwko. Zasługujesz na to, by poznać również tę część swojej rodziny. Ale wciąż jesteś moją rodziną, prawda? To tego nie zmienia? Nic tego nie zmieniłaś ze mną, mała. Uśmiechnęła się. Dobrze, bo jeszcze nie skończyłam cię potrzebować. Zosia spędziła sześć tygodni w Gdańsku tamtego lata i wróciła pełna opowieści o swoim rodzeństwie, o nauce żeglowania z Piotrem, o pomaganiu Marii w jej ogrodzie. Dorosła w ciągu tych sześciu tygodni, stała się bardziej pewna siebie, bardziej bezpieczna w swoim miejscu na świecie. Kiedyś myślałam, że jestem zepsuta, powiedziała mi pierwszej nocy po powrocie. Jakby było ze mną coś nie tak, co sprawiało, że ludzie odchodzą. Ale teraz wiem, że to nieprawda. Mama nie odeszła z mojego powodu. Piotr nie odszedł z mojego powodu. I ty nie odejdziesz z mojego powodu. Nigdy, obiecałam. Utknęłaś ze mną na zawsze. Nawet kiedy będę nastolatką i prawdopodobnie naprawdę irytująca, zwłaszcza wtedy. Dwa lata po tamtym pierwszym spotkaniu z Piotrem, Zosia była innym dzieckiem. Wciąż córką Ewy we wszystkich ważnych aspektach, ale już nie dźwigającą ciężaru porzucenia i odrzucenia. Miała ojca, który ją kochał, rodzeństwo, które ją uwielbiało i opiekunkę, która wybierała ją każdego dnia. Osoba, którą naprawdę trzeba było odnaleźć, nie była jakimś złoczyńcą czy zagrożeniem dla naszej rodziny. Była brakującym elementem tożsamości Zosi, ojcem, który nigdy nie wiedział, że ona istnieje. Ewa trzymała tę tajemnicę z miłości i strachu, ale tajemnice mają to do siebie, Że zatruwają same relacje, które mają chronić. Odnalezienie Piotra nie umniejszyło mojej roli w życiu Zosi. Wzmocniło ją. Nie byłam już zastępczym rodzicem, słabym zamiennikiem tego, co straciła. Byłam ciotką, która o nią walczyła, która wybrała, by ją kochać, która była na tyle odważna, by zaryzykować wszystko, by dać jej to, czego potrzebowała. A to, czego potrzebowała, to nie tylko jeden rodzic, jedna rodzina czy jedno źródło miłości. Potrzebowała wiedzieć, że jest warta walki, warta odnalezienia, warta zatrzymania. Potrzebowała wiedzieć, że przynależy.